Cześć, witam. Kawa jest, jest. Zadowolenie jest, jest. Pomysł jest, jest. Przy kawie słów kilka. To te słów kilka to o czym dzisiaj? O tym, że nieważne gdzie jesteśmy, jak ważne z kim i jak ważne i istotne, że w sumie wszędzie jest tak samo. Jak to wygląda? Czy jestem w Polsce, czy jestem w Holandii, czy jestem w Niemczech, tu w Bawarii? Problemy są te same. Zadowolenia też. Chociaż może czasem, gdy jest piękniejsza przyroda, góry czy morze obok, to wtedy bardziej się cieszymy. Na pewno wśród domów, bloków, takiego skupiska dużego budynków nie ma aż takiej energii. To jest pewne, ale problemy samych nas ze sobą pozostają takie same. Zobaczcie, kończymy szkołę, idziemy do pracy i co najpierw? No trzeba zapracować, żeby mieć, opłacić, możliwość opłacenia rachunków. No bo zakładam, że jesteśmy sami na gospodarstwie. To jak już opłacimy i wiemy, że nam starczy, to powoli, powoli szukamy rzeczy, które nas cieszą. Jedni kupują ubrania, drudzy zbierają na samochód lub biorą samochód na raty. I te podstawy egzystencjalne są wszędzie takie same. Nie masz na samochód, to masz na rower. Jak już masz samochód, no to mówisz, kurczę, może bym się te rowerem przejechał. Ale życie płynie. Życie płynie. I nagle budzimy się pierwszy, pewnego dnia i mówimy, kurczę, już tyle przepłynęło, a ja tak sobie żyję z godziny na godzinę, dom, praca, praca, dom, trochę zakupy. Może warto się rozejrzeć? Czy może warto? Myślę, że warto. Zobacz, rozejrzyj się dookoła, że są inni ludzie, że są piękne serca wokół, że są ci aniołowie w tych, w naszych znajomych, nieznajomych czasem. Jak bardzo Ta dobroć serca jest, tylko trzeba się na to otworzyć. Jeżeli siedzimy na fejsiku, jeżeli siedzimy na mediach społecznościowych i tylko zbieramy te negatywne informacje, to ta negacja jest w nas. Tym się chełpimy. Ale posłuchajcie, nic nie trwa wiecznie. Po chwili przychodzi przesyt i stwierdzenie, że ale w sumie to co to takiego jest? Ten bieżący dzień, te problemy, bieżące problemy. O, to nie są problemy, bo jesteśmy zdrowi. A jak nie jesteśmy zdrowi? Jak przychodzi choroba, albo ta choroba jest w nas i się odzywa po iluś latach. Ale wiecie, z tą chorobą to jest tak, że ją, że to ta choroba jest barometrem naszej duszy, czyli to można sobie z tym poradzić w jakiś sposób. Na pewno niełatwy. Najpierw trzeba to zrozumieć, znaczy otworzyć się na tę informację, że to tak działa, że to, że kupujemy tabletki przeciwbólowe i uśmierzamy ból, ale nie robimy z nim porządku. Czyli leczymy skutek, a nie przyczynę. Oczywiście one też są potrzebne, ale to chyba nie o to chodzi, żebyś przez najbliższe dziesięć lat brała lub brał tabletki przeciwbólowe. No jaki to jest sens? Czyli budzimy się pewnego dnia i dochodzimy do wniosku, że to nasze człowieczeństwo jest, jest w nas. To nam się nie podoba i tamto się nie podoba. Przeszliśmy już przez sferę buntu, przez sferę buntu w domu, no bo to jest taki etap, jak człowiek dorasta. No też byłam kiedyś w tym wieku, jak to mówią, trudnym. Wszystko mi się nie podobało. Może nie tak wszystko, jak o to, co rodzice mówili, mi się nie podobało. Chociaż nie, to, co mówiła mama. O, to, co mówił ojciec, to brałam pod uwagę. Różnica była taka, że on mówił spokojnie. I on mówił wtedy, on, on yy, mówiąc do mnie o podjęciu decyzji, mówił do mnie: zastanów się, ale to jest twoja decyzja. Czyli yy, kładł odpowiedzialność na mnie, tak, bo moje, uświadamiał mi to, może bardziej czynem niż słowami, ale uświadamiał mi to, że ty możesz podjąć tą decyzję. To jest twoja decyzja. Tylko ty poniesiesz za to odpowiedzialność. Taką czy inną, mniejszą czy większą.
A mama oczywiście krzykiem, ale to okej. Okay. Jeżeli dotrze już do nas informacja i ją zrozumiemy, usłyszymy ją, że rodziców wybieramy sobie sami, to teraz tak z perspektywy mojej to tak. Bardzo miałam do mamy charakter podobny i my nie mogłyśmy się tak na pierwszy rzut oka dogadać. To dopiero trzeba było jakiejś dojrzałości z jednej czy drugiej strony. W moim przypadku to było tak, gdy już pewnego dnia do mamy wiele rzeczy zrozumiałam i zobaczyłam, przyjechałam i powiedziałam, no mamo, ja już jestem za stara na kłótnię. Ja skończyłam czterdzieści lat i ja jestem ja za stara na kłótnię. Po prostu nie będę się z tobą więcej kłócić. Jak masz coś do powiedzenia, powiedz, ale szczerze mówiąc, to, to twoje wyciąganie z wielu lat spraw możesz wyciągać. I te słowa przetrzeźwiły moją mamę. O, ona usłyszała mnie i od tej pory relacja się zmieniła o trzysta sześćdziesiąt stopni. Wracając do tego życia, takiego samego, wszędzie, w każdym zakamarku kuli ziemskiej. Czyli najpierw chcemy zaspokoić głód. Głód, jeśli chodzi o żywienie. Ale głód serca i głód uczuć i głód relacji jest też olbrzymi. Olbrzymi. Tylko czy sobie z tego zdajemy sprawę? Czy widzimy te anioły wokół nas? Jak koleżanka do mnie mówi, wiesz co, ja z tym moim poprzednim chłopakiem to tylko takie fochy strzelałam. Taki foch i tamte, taki foch. To mi się nie podobało i głośno mówiłam. A teraz nie. Teraz tym, co jestem, nie mówię tego. A dlaczego? Dlatego, że już dojrzałaś emocjonalnie, że ci zależy. Tak, bo jak człowiek ma dwadzieścia kilka lat, to mu się wydaje, że to, to życie przed nim to jest w ogóle na przynajmniej pięćset lat, prawda? Jak miałam osiemnaście lat, jechałam w pociągu, może dziewiętnaście, i dwie babeczki rozmawiały, takie starsze, że taki młody i umarł. I jak powiedziały, że miały pięćdziesiąt, on miał pięćdziesiąt dwa lata i młodo umarł. Obśmiałam się, posłuchajcie, w sercu. Mówię, jaki młody, kiedy ja będę miała taki jakiś wiek, to jest w ogóle, posłuchajcie, to jakaś kosmiczna odległość była wtedy dla mnie. A to życie płynie. I wrócę do punktu, z którego wyszłam, że mieszkamy, pracujemy, mamy już to swoje miejsce na ziemi, w jakimś sensie domu. I teraz mamy kogoś lub nie mamy. I do tego dalej dążymy. Zobaczcie, jak wiele jest samotności, ale ta samotność wynika z czego?
Z naszych małych doświadczeń, czy z naszych dużych doświadczeń. Ale dopóki nie przerobimy tego wszystkiego w sobie, dopóty będzie nam ciężko. I będzie się sytuacja powtarzała. Dlatego tak warto zobaczyć na przykład o, kilka fragmentów filmików Izy Kopp. Ona jest niesamowita. I jak bardzo mówi, że to wszystko, co w twoim życiu, to to, co wyniosłeś z domu, twoja relacja z matką czy z ojcem. Bo jest taka i taka. No tak, każdy z nas ma matkę lub ojca. I czy to się komuś podoba, czy nie. No tak działa natura. I stąd wyszliśmy. Tylko szukamy tak zwanego szczęścia. Ale jak mówią, pieniądze szczęścia nie dają. Nie dają. <laughs> Dają. Tylko teraz pytanie, co dalej? Bo za pieniądze szczęścia nie kupisz. Kupisz tylko ułudę. Jakże wszędzie jest tak samo. Wszędzie są te problemy. Mamy problemy z dziećmi lub jak nie mamy świadomie dzieci, no to nie mamy tych problemów. Ale dalej mamy inne, które nas gryzą. I zobaczcie, jak wiele w nas jest tego takiego nieszczęścia na własną prośbę. Bo gdy człowiek spotyka drugą osobę, zakłada z nim rodzinę, ma z nim dzieci, to jest piękne. Ale wtedy tego nie widzi. Ale żyje dniem codziennym, żyje dziećmi i ma czym żyć. Bo to jest istotne, żebyśmy mieli czym żyć. Przy kawie słów kilka. To takie dzisiaj spojrzenie na nie tylko moje, tylko nasze wszystkich życie. Jak warto czasem stanąć, zobaczyć, że wszyscy mamy dokładnie te same problemy. Te, które siedzą w nas, z którymi nie chcemy zrobić porządku. A jak zrobić porządek? Zacząć je wyciągać. A może trzeba pójść do psychologa? A może najpierw trzeba pójść do zaprzyjaźnionego psychologa? A może najpierw trzeba napisać na Facebooku do psychologa, co na ten temat sądzi. I to już jest roz- początek rozwiązania. Przecież to takie proste. Tylko czasem tych prostych rzeczy nie widzimy. No nie widzimy. Podobno najtrudniejsze są rzeczy najprostsze. Tak ktoś kiedyś powiedział, mój stryjo świętej pamięci. Hmm.
Przy kawie słów kilka. Czyli reasumując, to nasze życie jest proste. Tylko w zależności, jak do niego podejdziemy. Teraz mi przychodzi do głowy, jak ktoś mówi, że ma kredyt. No dobrze, ale ten kredyt masz po coś. Podjąłeś kiedyś decyzję i wziąłeś kredyt. No i musisz go spłacić lub nie. Przecież możesz zwrócić rzecz. Zobaczcie, jest rozwiązanie. Masz mieszkanie, które cię zarzyna, bo jest piękne, wielkie. No to zwróć bankowi. Ja wiem, że ze stratą, ale z jakim zyskiem w głowie? No właśnie. Przemyśl, czy chcesz jeszcze trzydzieści lat spłacać, czy może to trzeba odwrócić. Odwrócić bieg historii w tym przypadku, tej decyzji. To samo z samochodem. Są raty, które są spokojne, a są raty, które człowieka dorzynają. Ale może tych dorzynań już zostało niewiele. Zobacz, przejrzyj, zastanów się. Przy kawie słów kilka. Życzę Wam podejmowania decyzji, ale takich, z których płynie radość. Oczywiście, że po drodze bywa ciężko. No to jest też normalne życie. Ale warto, warto podjąć wysiłek, by zobaczyć tą radość i szczęście na końcu. Nie, nawet już zobaczyć dziś. Pozdrawiam. Cześć, miłego dnia. Do zobaczenia.